Cześć, Konrad Domański, zapraszam na nasz test Samsunga Galaxy S6 Edge. W oddzielnym filmiku pokażemy Wam, jak sprawuje się S6, ale też postaramy się odpowiedzieć na Wasze pytania. Nie ma co ukrywać, Samsung zagięciem wyświetlacza z obu stron wyznacza w pewnym sensie trendy i standardy, ale myślę, że tej obudowie warto byłoby przyjrzeć się dokładnie. Największe wrażenie robi oczywiście sam wyświetlacz nachodzący na prawy i lewy bok, bo nie jest to jedynie zabieg czysto estetyczny. Na zagięciach też działa dotyk. Tuż nad ekranem znalazło się miejsce na zestaw czujników oraz frontalną kamerkę, natomiast pod nim trzy charakterystyczne dla Samsunga przyciski, menu z ostatnio uruchomionymi aplikacjami, Home oraz Wstecz. Krawędzie boczne są bardzo cienkie, ale podobnie jak cała ramka urządzenia aluminiowe. Na lewej oddzielona regulacja głośności, prawa to jedynie włącznik, dolna gniazdo audio, mikro USB 2.0 z funkcją host, mikrofon oraz głośnik, górna natomiast drugi mikrofon, port podczerwieni i slot na nano SIM. Świetne wzornictwo odnosi się również do tylnego panelu, tutaj ponownie tafla szkła z Gorilla Glass 4. W oczy rzuci nam się przede wszystkim wystający obiektyw głównego aparatu, dioda doświetlająca i pulsometr. Niestety na praktycznie całej obudowie zostają odciski palców, ale to w końcu szkło. Nie spotkałem się jeszcze w żadnym smartfonie z tak dużym maksymalnym podświetleniem, niezależnie od tego, czy tak mocne promienie słońca jak dzisiaj, czy inne warunki, spokojnie możemy korzystać, nie ukrywając się w cieniu, by doczytać to, co wyświetlane jest na tym ekranie. Nie ma chyba obecnie smartfona, który mógłby się pochwalić tak świetnym wyświetlaczem. Ekran Quad HD Super AMOLED o przekątnej 5,1 cala to nie tylko bardzo wysoka rozdzielczość 2560 na 1440p, ale też świetne zagęszczenie pikseli na poziomie 576 ppi. Do tego dochodzą jeszcze idealnie dopasowane kolory i nasycenie, odpowiedni kontrast oraz bardzo dobre odwzorowanie bieli i czerni. S6 Edge ma tak duże maksymalne podświetlenie, że możemy spokojnie korzystać z niego nawet podczas mocnego nasłonecznienia. Co ważne, ekran nie razi też w nocy, w totalnej ciemności. W ustawieniach możemy też zdecydować się na jeden z kilku profili wyświetlania kolorów. Ja jednak zachęcam, by pozostać przy domyślnym, który bardzo dobrze dobiera się do tego, co aktualnie jest wyświetlane. Klasą samą dla siebie są też kąty widzenia, a podczas na przykład grania swoje robi zagięcie krawędzi, które może nam nieco namieszać w głowie i oszukać nasze zmysły. Testowany smartfon wspiera też oczywiście pracę w rękawiczkach.
Samsung Galaxy S6 Edge pracuje w oparciu o Androida 5.02 z najnowszą wersją TouchWiza. Myślę, że warto byłoby sprawdzić, jak wypada ten system. No i przede wszystkim, czy Samsung optymalizuje to jak należy. Zdradzę tylko, że w końcu nie mamy tutaj masy aplikacji, które były zbędne. Jest tylko to, co potrzebne. Zobaczcie sami. Ciekawe, jak Galaxy S6 Edge będzie działał po kilku miesiącach z masą zdjęć, aplikacji i innych rzeczy na dysku. Póki co jest po prostu świetnie, a może raczej na miejscu byłoby błyskawicznie. Wszystkie programy uruchamiają się momentalnie, a interfejs podczas testu nie złapał ani jednej zwieszki. W końcu TouchWiz powinien spełnić oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników. Nakładka Samsunga prezentuje się też bardzo ciekawie pod względem kolorystyki, ale na to wpływ ma zapewne również sam wyświetlacz. Warto też dodać, że jeśli nudzą Was klasyczne skórki, koreański producent umożliwia skorzystanie z darmowych i płatnych motywów. Póki co nie ma ich jeszcze zbyt wielu, ale te dostępne mocno odświeżają interfejs. W końcu nie mamy też do czynienia z masą niepotrzebnych aplikacji, które domyślnie były instalowane na dysku. Tym razem wszystko zostało należycie wyselekcjonowane, a sporą nowością okazują się programy Microsoftu, m.in. OneDrive z dodatkowymi 115 GB w chmurze na 2 lata. Ze sklepu Galaxy Apps możemy też pobrać całą masę aplikacji premium, takich jak Kik, Evernote, Endomondo, Deezer i nie tylko. Odświeżony wydaje się również panel z połączeniami telefonicznymi, a jak zawsze bardzo wygodna jest klawiatura z systemem podpowiadania słów, doposażona przez sporo opcji konfiguracji, w tym wielkość układu klawiszy. Niezależnie od orientacji, ciężko o błędy w słownictwie. W pakiecie klasycznych programów nie mogło zabraknąć aplikacji z galerią zdjęć, utworów muzycznych czy filmów, zarówno tych zarejestrowanych przez nas, jak i innych produkcji, o których odtwarzanie zdecydowanie nie musimy się martwić. Z ciekawych aplikacji warto też wyszczególnić chociażby przeglądarkę plików, program do notatek czy Smart Manager, który pomoże nam oczyścić system ze zbędnych plików i aplikacji uruchomionych w tle.
Zupełnie inaczej prezentuje się teraz S-Health. Aplikacja stała się znacznie bardziej przejrzysta i po prostu ładniejsza. Podobnie jak wcześniej program zlicza nasze kroki i dystans na podstawie krokomierza i lokalizacji GPS czy spalone kalorie, ale możemy uruchomić działanie w nieco innym trybie niż spacer i bieganie. S6 Edge posiada też wbudowany pulsometr, który działa całkiem precyzyjnie i umożliwia również sprawdzenie tlenu we krwi czy określenie naszego poziomu stresu. Samsung nie zapomniał również o wielozadaniowości, bo nie dość, że możemy podzielić ekran na dwie odrębne przestrzenie, na przykład z przeglądarką i Facebookiem z możliwością regulacji, to jeszcze dorzucono opcję Multi-Window, czyli kilka aplikacji w postaci uruchomionych okienek na jednym ekranie. Skoro wskakujemy w ustawienia, czas nieco więcej powiedzieć na temat dostępnych modułów, bo nie mogło zabraknąć dwuzakresowego Wi-Fi AC, Bluetooth 4.1, LTE Cat6 czy NFC. Wi-Fi i LTE działają stabilnie i charakteryzują się bardzo dobrym zasięgiem. W przypadku tego drugiego warto dodać, że S6 Edge wypada świetnie nie tylko podczas korzystania z sieci, ale też podczas rozmów w HD Voice również. Rzućmy jeszcze okiem na pozostałe ustawienia, takie jak dźwięk czy wyświetlacz.
Dla osób, które przyzwyczaiły się do sporej ilości funkcji ekranu krawędziowego w Note Edge, mamy smutną wiadomość. Zakrzywienie w testowanym smartfonie pełni głównie funkcję estetyczną. Owszem, jest kilka dodatków, których nie spotkamy w zwykłym S6, ale to tylko drobne udogodnienia. Całość w przystępny sposób wytłumaczono w stosownej zakładce w ustawieniach i możemy na przykład rozwinąć listę z ulubionymi kontaktami poprzez przesunięcie od krawędzi do środka urządzenia. Na wybranej krawędzi możemy też uruchomić zegar nocny, ale ciężko to pokazać w naszym teście. W sytuacji, gdy S6 Edge leży na przykład na biurku ekranem w dół, jedna z krawędzi będzie podświetlać się w kolorze przypisanego kontaktu. Na krawędziach możemy też uruchamiać paski z najważniejszymi informacjami z wybranych serwisów, informacje o połączeniach i tym podobne. Taki tryb pracy ma bardzo małe zapotrzebowanie na energię, ale czy jest mocno przydatny? Mam pewne wątpliwości. W końcu usprawniony jest też czytnik linii papilarnych, który jak zwykle wbudowano w przycisk Home. Wyjątkowo jednak tym razem skanowanie nie polega na przesuwaniu, ale na dotykaniu, co jest znacznie wygodniejsze. Palec można ułożyć oczywiście po wcześniejszym zeskanowaniu pod dowolnym kątem, a w wielu sytuacjach S6 Edge łapie nawet wilgotne palce. W ustawieniach nie mogło zabraknąć również dodatkowego trybu ułatwienia dla osób, które nie potrzebują wszystkich skomplikowanych funkcji systemu. Natomiast w sekcji z akumulatorem jak zawsze nie tylko sprawdzimy aktualny stan naładowania baterii, lecz możemy skorzystać również z trybu energooszczędnego, który wyłącza pewne opcje, ale przedłuża nieco czas, jaki możemy spędzić z tym urządzeniem bez konieczności ładowania. W ekstremalnych sytuacjach przydać może się też tryb bardzo niskiego zużycia energii, ale wówczas korzystanie ze smartfona jest bardzo ograniczone. To tryb czarno-biały. Odnośnie czasu pracy, wszystkie włączone moduły i dość intensywne użytkowanie S6 Edge sprawiło, że musiałem codziennie wieczorami ładować to urządzenie, ale wszystko zależy od tego, jak dana osoba użytkuje smartfony.
Samsung oferuje trzy wersje S6 Edge 32, 64 lub 128 GB bez możliwości rozszerzenia o microSD. Nam do testu przypadła wersja z najmniejszym dyskiem. Najważniejsze jednak, że firma nie oszczędzała na pamięciach, bo pracują bardzo szybko. Niestety na Galaxy S6 Edge nie działają jeszcze wszystkie benchmarki, ale przynajmniej w Antutu postaramy się sprawdzić wydajność tego urządzenia. Za chwilę uruchomimy kilka gier. Za płynną pracę odpowiadają mocarne wręcz mobilne podzespoły, bo wewnątrz urządzenia 64-bitowy układ Exynos 7420, czyli połączenie czterech naprawdę wydajnych rdzeni Cortex A57 2,1 GB oraz czterech mocno energooszczędnych Cortex A53 1,5 GB. Całość została wsparta przez sporą ilość pamięci RAM, aż 3 GB. Skoro już prezentujemy benchmarki, warto wspomnieć, że urządzenie działa bardzo płynnie nawet po mocnym załadowaniu mniejszymi i większymi aplikacjami, a jak pokazują wyniki w Antutu, ciężko znaleźć obecnie na rynku mocniejszego smartfona. Co ciekawe, wynik S6 jest o nieco gorszy, co zobaczycie w kolejnym teście, a to mnie mocno zaskoczyło. Niestety z nowym S6 Edge nie chciał współpracować benchmark Anomaly 2, więc tym razem zdecydowaliśmy się na 3D Marka, który powinien zostać z nami na dłużej. Przy okazji tego benchmarka warto byłoby też sprawdzić naprawdę donośny głośnik. Na S6 Edge zainstalowaliśmy kilka gier, o które prosiliście, by sprawdzić wydajność. Jest m.in. Modern Combat 5 czy Asphalt 8. Zobaczcie sami. Samsung Galaxy S6 Edge jeszcze przez długi czas będzie radził sobie nawet z najbardziej wymagającymi grami, a co bardzo ważne, nawet pomimo tak smukłej konstrukcji, telefon podczas testów robił się ciepły w okolicach głównego aparatu. Na szczęście nie były to temperatury, które uniemożliwiałyby użytkowanie. Urządzenie najbardziej nagrzewa się podczas nagrywania filmów w 4K, ale o tym powiemy nieco później. Podczas grania musimy mieć na uwadze to, niezależnie od produkcji, jaka jest uruchomiona, że Edge 6 to bardzo wysoka rozdzielczość, więc i potrzeby odnośnie wykorzystania podzespołów są znacznie większe niż w wielu konkurencyjnych urządzeniach.
5 megapikseli na froncie, 16 megapikseli na tylnym panelu, sporo dodatkowych trybów foto, wideo, a w dodatku bardzo szybkie uruchomienie, podwójne przyciśnięcie przycisku Home sprawia, że błyskawicznie dostajemy się do aparatu. Myślę, że warto byłoby coś więcej powiedzieć na temat tej optyki, bo muszę przyznać, dla mnie jest to w tej chwili absolutna czołówka, jeżeli chodzi o mobilną fotografię. Optyka S6 Edge jest bardzo zbliżona do tego, co obserwowaliśmy chociażby w Note 4, bo za jakość zdjęć odpowiada 16-megapikselowy sensor Sony IMX240. Podczas zdjęć czy filmów świetnie wypada optyczna stabilizacja obrazu, a dzięki jasności przysłony zdjęcia nie najgorzej wypadają też w bardzo słabo oświetlonych pomieszczeniach, bez lampy, co zobaczycie na technikalia.pl, gdzie wrzuciliśmy próbne zdjęcia. Nie powinno zaskakiwać Was, jaki poziom główny aparat oferuje w bardzo dobrym oświetleniu. Zdjęcia są szczegółowe, nieźle pracuje tryb HDR, a automatyczny to już klasa światowa. Ciężko zrobić na nim złe zdjęcie. Dla tych, którzy mocniej ogarniają mobilną fotografię, tryb ręczny przynosi nam bardzo dużo opcji konfiguracji. Co ciekawe, tryb HDR w czasie rzeczywistym występuje również we frontalnej 5-megapikselowej kamerce, która zasługuje na zdecydowaną pochwałę. Pozostając jeszcze w tej tematyce, jak widzicie, interfejs aparatu jest bardzo przejrzysty i podczas działania możemy skorzystać też z innych dodatkowych trybów, takich jak przyspieszone nagranie, slow motion i nie tylko. Filmy możemy nagrywać m.in. w 1080p i 60 klatkach na sekundę, ale też w 4K. Jednak wtedy pliki ograniczone są do 5 minut i mimo wszystko urządzenie dość mocno przegrzewa się po kilku zarejestrowanych klipach. Co ciekawe, po dwukrotnym stuknięciu w przycisk Home aparat uruchamia się po 0,7 sekundy.
Zupełnie zapomniałbym dodać, że urządzenie świetnie sprawdzi się też jako nawigacja w aucie i nie jest wodoszczelne jak S5. Samsung Galaxy S6 Edge należy obecnie do najdroższych smartfonów dostępnych na rynku i pod tym względem skutecznie konkuruje z iPhone'em 6 i iPhone'em 6 Plus. Ale jak dla mnie pod względem wyglądu i możliwości to obecnie smartfonowy numer 1, a wy jak go oceniacie?